Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwudziestym trzecim odcinku nagram dla was Stumble Guys, ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Scramblinga, pozdrawiam Gabrysię Parońską, pozdrawiam Drakona Kubiaka, pozdrawiam Achajna, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Memfisto, trenera Siłę, pozdrawiam Ksongowca, pozdrawiam Mójtonka, pozdrawiam Mateusza Sieżana, pozdrawiam Bartka Anioła, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Elu Według ale na kółkach, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Techno Nielogiczne, pozdrawiam Fake Label, pozdrawiam Ghost Records, pozdrawiam Jakub S, pozdrawiam Cichy Podłoga M, pozdrawiam Fafiantę, pozdrawiam Cichutki U W, pozdrawiam Fafiantę, pozdrawiam Dewu, pozdrawiam Woten sześćset czterdzieści jeden, pozdrawiam Adaśko, pozdrawiam G W Por jeden, pozdrawiam P N S, pozdrawiam Kasię Prak, pozdrawiam Dave, pozdrawiam Wredny, pozdrawiam Miksiu, pozdrawiam Taczkę, pozdrawiam Domino dwadzieścia trzy, pozdrawiam Konrad Arnok, pozdrawiam Jachu, pozdrawiam całą Roksę, pozdrawiam Jerzyka, pozdrawiam Dave'a, pozdrawiam Matisia, pozdrawiam Maxu dwa tysiące sto piętnaście, pozdrawiam Martynka, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Jachu, pozdrawiam Jacek Siwiec, pozdrawiam Diamonda, pozdrawiam Ekwaka, pozdrawiam Senryk Sienkiewicz, pozdrawiam Gadecki, pozdrawiam Quizzy, pozdrawiam Wiadro dwa tysiące sto trzydzieści siedem, pozdrawiam Proszka, pozdrawiam Szymona Piaseckiego, pozdrawiam Mateox, pozdrawiam Kaspister, pozdrawiam Awen, pozdrawiam Jurek Kopski Futbol, pozdrawiam Dave'a, pozdrawiam Kangieszodę, pozdrawiam Natalię Mazurek, pozdrawiam Doma Kienek, pozdrawiam Cicha Podłoga M, pozdrawiam Cichutki U W, pozdrawiam Zakrętkę, pozdrawiam Szpadla, pozdrawiam gminę Lubartów, pozdrawiam Werneja i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zaczynam grać i z przyjemnością będę komentował dla was to całe spotkanie tutaj. I pozdrawiam D J-a i podłogę Boli mnie noga, który też grał ze mną w tą grę i był lepszy ode mnie, dlatego szacun dla ciebie, stary. Ta gra liczy sobie, w sobie wiele poziomów, ale mi się wydaje, że coś wygram, a jak nie, to trudno. To już będziemy kończyć szybko ten filmik, jak przy pierwszym spotkaniu po prostu przegram. Widzicie? O tym wam mówiłem. Super. Ajajaj. Zawsze na tej mapie ciężko mi idzie. Podskakuję tutaj i niestety znowu spadam na dno. Każdy mnie wyprzedza. Co ja mam na to poradzić? Nie. Za mocno podskoczyłem.
Nie, za słabo teraz podskoczyłem. Wtedy za mocno, teraz za słabo. To już koniec. Niestety kończę szybko ten filmik. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek, hashtag dwudziestego trzeciego odcinka ze Stumble Guys, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Narka, papa. Ale zanim jeszcze skończę filmik, to jeszcze tutaj muszę odebrać szybką nagrodę. Zaczekajcie widzowie. Dobra. Teraz szybko lecimy tutaj do tych wyzwań. O kurde, ile tutaj tych wyzwań, no widzowie, nie dam rady tyle uporządkować. Dobra, pierwsze gwiazdy są uporządkowane i kolejne gwiazdy też są uporządkowane. Tutaj mamy coś, a tutaj nic nie mamy, tutaj też nic nie mamy. Dobra, jeszcze w pasie coś sobie odbierzemy na koniec filmiku. I też nic tutaj nie ma. A może coś jest, tylko tak gadam. Rzadkie, rzadkie. O kurde. Gdzie to jest? Ale co mam takiego odebrać, to ja nie wiem. Dobra, to nie o to chodzi. Ja już nie wiem, co jest prawdziwe. Może to chodzi o to, żeby odebrać. A no tak, trzeba od... było odebrać te klejnoty. No, to na dziś tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Na razie, pa. Pozdrawiam was, Paweł Wicki Gamer i życzę wam miłego dnia.